Masz w sobie coś, co nie pozwala odejść. Jak magnes wciąż przyciągasz mnie. Kolejny szkic na naszej długiej drodze. Ja na próbę, na próbę nie chcę żyć.
Jestem cały czas bardzo rozedrgana z pięknych emocji, które się tutaj zadziały na, na tej przepięknej scenie. Naprawdę zapamiętam ten wieczór na zawsze. Chorzów, rozpaliliście tutaj y, cały ten budynek swoją energią, tym jak śpiewaliście, jak tańczyliście, jak celebrowaliście ze mną to dziesięciolecie. To było wspaniałe przeżycie. Okres przed tym dziesięcioleciem to też był ciekawy okres dla mnie, bo droga do tego miejsca w dwa tysiące piętnastym roku też była kręta i wyboista, ale, ale wiedziałam, że to, to ma sens, że pod, skór, po, pod skórą wiedziałam, że to jest moje, moje przeznaczenie, stać na tej scenie. I doczekałam się i to jest niesamowite, że, że to już dziesięć lat. Dzięki wam, dzięki temu, że słuchacie moich utworów, że wspieracie moją twórczość, że właśnie dzisiaj kupiliście bilet i chcieliście ze mną, z nami, z moim zespołem i ze mną poświętować to dziesięciolecie.
Czuję, że tracę stały lot. Obcy kierowca ja co dnia czekam na znak. Zanim spalisz nasz ostatni most, powiedz mi.
Kolejny kamień, jak ja to nazywam, kamień milowy na mojej ścieżce. Było ich naprawdę sporo i, i jestem za to wdzięczna, że, że mogę robić to, co kocham. No najprościej chyba mogę tak to ująć, że, że robię to, co kocham, robię to z radością, którą też pielęgnuję, bo to jest relacja z muzyką, to jest jak taki związek, który trzeba podlewać, dbać o niego, chuchać e, i sprawiać, żeby on e, pięknie rozkwitał. Ja trochę dzielę to dziesięciolecie na takie pięciolatki, bo pięć lat to było takie bardzo rozruchowe, takie e, musiałam się zorientować w ogóle, gdzie jestem, co się dzieje, bo, bo działo się bardzo, bardzo dużo, ale też w pewnym momencie doszłam w takim swoim życiu prywatnym do ściany i pięć lat temu zdecydowałam, że postawię bardzo, bardzo mocno na swój samorozwój i, i na swój rozwój, i na rozwój tej drogi zawodowej, żeby się jeszcze bardziej rozwijać, żeby szukać nowych rozwiązań i produkcyjnych, żeby zawsze oferować wam, słuchaczom, coś nowego, coś świeżego, zarówno w brzmi-, w brzmieniu wokalu, jak i w brzmieniu produkcji. To jest taki moment dla mnie e, też takiego uczczenia tego, co już było, celebracji tych wszystkich piosenek w nowych aranżacjach, w zupełnie nowych odsłonach. Bardzo mnie to cieszy, że mam tak wspaniałych muzyków na, na scenie i zawsze będę to podkreślać, bo to są takie talenty naprawdę na tak wysokim poziomie, że trzeba o tym mówić w dobie, kiedy ludzie na koncerty mm, wolą jeździć z pendrive'em niż z żywym bandem, z żywymi muzykami. No słuchajcie, no to jest skarb. Celebrujmy razem jeszcze ten rok, jest taki bardzo specjalny, jubileuszowy. Zróbmy tą hecę na dziesięciolecie.
Będę, inna nie będę, inna nie będę, mimo że widzę, jak to jest, gdy nad przepaścią stoi się. Inna nie będę, inna nie będę, chcę już zawsze być z tobą.